Siema, z tej strony Sanoto, to jest kolejny odcinek z S C P Unity. Dobra. W każdym razie mam karty do S C P jeden siedem jeden trzy, kurczę. jeden trzy jeden. W ogóle to jeszcze, spra-, jeszcze raz sprawdzę, czy na pewno nic nie pominąłem. O! Cicho! Pominąłem. Dobra. A za tymi drzwiami zapewne czeka jeden siedem trzy, z czego co już zrozumiałem z mechaniki. Widzicie, jaki mądry jestem? O! Z- zapalmy światło. Security mem. Lord Bandage. Słaby. O, żeż kurcze! Zeslałem się z byle zamykania. Ja! Cześć, odkurzaczu. A tu co? Kurczę, w szafkach kryje się, tylko trzeba coś kucnąć, żeby niektóre rzeczy wyciągnąć. Ja nie mogę. Ja! Ech, wejdę do Skyroom. Zostawię otwarte drzwi, kurczę.
Bo coś czuję, że będzie mi to potrzebne. Ty! Draniu jeden! Eee. Niech to. Cześć! Dobra. Teraz sram w gacie. I jeszcze swędzi mnie. Ja. E. Zapomniałbym. Kurczę. E, inwentory. Chcę sprawdzić te hypo. E. Czemu ciągle to biorę, kurczę? Uff. Ale ja już normalnie zwaliuję. Na serio! Ile z tego może być? A w dodatku muszę znaleźć te jedne S C P, żeby do-, wykonać taki jeden quest? Czy można to tak nazwać? Dobra. Lecimy piętro niżej.
Czekaj, mogę do góry? Nie. Ech. Przepraszam za dźwięki, ale
Now arriving at sublevel two.
słucha tych słuchawek, ale są trochę niewygodne. Czek. Hmm. Nie pamiętam, jaki numer miała ulepszarka. Hmm. Ale... <laughs> A poza tym chyba zauważyliście, że zmniejszyłem nieco ustawienia. <sighs> Czek. A. Hmm. Dobra. Czyli są trochę jednorazowi. Szkoda, że nie idą za tobą do końca. Ja nie mogę. dziewięć jeden cztery. Ech, spędzi mnie ręka teraz. O, jest!
Cześć. Co wyście tacy czarni? Nie jestem rasistą. Chodźcie, małe. Takie słodziaki z was. O. Oddawajcie moje słodziaki! A. Czekaj. O, żeż kurczę, nie mówicie mi, że tutaj przez ten cały czas nie potrzebowałem karty, by się tu dostać. Ja. Dobra. Tą zagwozdkę już widziałem. Muszę zdobyć argon, tak? dwa N E. jeden. Dobra. H dwa O jeden. Dobra. O, żeż kurczę. Co usunąć? Co kurczę usunąć? Najlepiej będzie usunąć to. Czekaj. Dobra, to miało być na jeden. Mają być dwa H i jeden O. A dwa H zrobią na fine H, H, E, H, E i O na fine da N E, a dwa razy N E, E na fine lub... No cóż, to tylko argon.
Dobra. Hmm. A. Większość osób Containment Breach korzystała do ulepszenia karty. Tutaj dali fabułę, więc może usunęli. Tak, żeby łatwiej było strawić. E. Już jest jedno helium. Hmm? Czekaj, czekaj! Nie mam nic o tym. Orzesz kurczę. Będę musiał chyba później to mocno rozkminiać. A poza tym ta kaczka dała przyjemną muzyczkę. Dobra. Mm. H, E, I... Kurczę. Na czym? Na fine, więc nie przełączam. Jest. Neon. I jeszcze powtarzam czynność H dwa O, czyli z wodą. Tych, ci co uczą się chemii wiedzą. O, dostałbym... Jakby to była rzeczywistość, dostałbym naprawdę po mordzie. Potrzebuję jedynie tlenu.
Jak ja nie znoszę scrolla. Dobra, no to spróbujemy dwa neony na fine. Kurczę! To powinien być chyba neon na... To chyba jednak powinien być normalnie ten neon na jeden jeden. Dobra. Ech. Wystarczy kurczę nacisnąć, no ja nie mogę! Dobra, mam neon. Co jest kurczę? Aaaa. Czekajcie. No więc wróciłem. Pytali o ryż, który zrobiłem. Ech. Czekaj. Cie. Ja.
Na fine? Tak, na fine. Czekaj, czy mogę to przesunąć do góry? Nie, kurczę, nie, oczywiście, że nie mogę. Dobra. To na fine. Ech. Wracaj! E, ja. Powinni sortować alfabetycznie lub kategoriami. Dobra. Jak teraz, kurczę, nie zadziała, to nie wiem, co zrobię. Jest, kurczę! A w ogóle to tamto wy... puste wyrzucam. Tak, kurczę! No zostało tylko zanieść. A to co? A nic. Debil!
O, żyje! Nie żyje! Nie żyje! Co jest? No to na tym kończymy. Ja nie wierzę. Skurcze! To było chamskie! Dobra, do następnego. Trzymajcie się!